Witam Państwa, nazywam się Kamil Szpak i w firmie B A S F zajmuję się prowadzeniem doświadczeń rozwojowych w Centrum Kompetencji B A S F w Pągowie. Jeżeli prowadzą Państwo plantacje mniej intensywnie, gdzie potencjał plonotwórczy wydaje się Państwu być mniejszy, e, polecamy do stosowania w technologii ochrony fungicydowej produkt Priaxor w dawce zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra na hektar. Stosując produkt Priaxor mamy pewność, że działa on niezwykle interwencyjnie dzięki zawartości niezwykle mobilnej i silnej substancji, jaką jest Xenium. Xenium w bardzo szybki sposób potrafi wniknąć do wnętrza liścia, przez co w bardzo szybki sposób dociera do patogena i go niszczy. Dodatkowo, dzięki doskonałej formulacji, Priaxor w bardzo szybki sposób wchłania się do rośliny, przez co jest odporny na zmywanie. Dodatkowo Xenium wytwarza krystaliczne zasoby na roślinie, przez co wydłużona jest ochrona całej uprawy. Stosując produkt Priaxor mamy pewność, że zwalczy on najważniejsze choroby, które występują na naszych uprawach zbóż, takie jak septorioza paskowa na liści, plamistość siatkowa, jak również rynchosporioza, rdza brunatna oraz rdza żółta. Oprócz tych cech produkt posiada także niezwykle silne właściwości fizjologiczne, poprawiające całą gospodarkę hormonalną czy też wodną rośliny. Stosując produkt Priaxor mamy pewność, że roślina będzie w mniejszym stopniu odczuwać stres fizjologiczny, taki jak poparzenia słoneczne, zwiększone temperatury podczas całego okresu wegetacyjnego, będzie w lepszym stopniu pobierać wodę w niedoborach suszy, także będzie w większym stopniu efektywniej pobierać azot. Stosując produkt Priaxor w dawce zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra na hektar, mamy pewność, że produkt zwalczy najważniejsze choroby, które mogą zainfekować uprawę. Formulacja zastosowana w tym produkcie będzie przeciwdziałać zmywaniu przez deszcz oraz wzrost plonowania będzie o wiele większy w stosunku produktów konkurencyjnych w podobnej cenie. Dziękuję Państwu za uwagę. Kamil Szpak, B A S F.
B A S F. We create chemistry.